Witajcie na kanale Mat Ros. W dzisiejszym odcinku Jurassic World Dominion najnowsze informacje oraz najnowsze zdjęcia promocyjne. Zapraszam do materiału. Pierwszą taką ciekawą rzeczą, którą dostaliśmy, jest oficjalny czas trwania filmu. Jest to dwie godziny dwadzieścia sześć minut i pięćdziesiąt siedem sekund. Być może już gdzieś na to się natknęliście na Instagramie lub na Twitterze, ale zwróćcie uwagę, że Jurassic World Dominion będzie najdłuższym filmem ze wszystkich sześciu, które były w uniwersum. Drugie miejsce odnośnie długości danego filmu zajmują ex aequo Zaginiony Świat i Jurassic World Upadłe Królestwo. Oba te filmy trwały dwie godziny i dziewięć minut, co daje nam prawie osiemnaście minut różnicy na plus, jeśli chodzi o Jurassic World Dominion. Jednak moim zdaniem najciekawszą rzeczą jest ta, którą dostaliśmy odnośnie biosynu. Jest to mianowicie lista gatunków, która należy właśnie do tej korporacji. Pierwsze dwie rzeczy, które od razu rzucają się w oczy, jest to, że mamy tutaj podane, że biosyn będzie posiadało pięćdziesiąt gatunków. To jest naprawdę ogromna liczba, jeśli chodzi o jedną korporację. No i kolejna rzecz, to zauważcie, jaki jest y, napis, który tam widnieje. Biosyn Genetic Sanctuary, czyli mamy tutaj w pewnym sensie nawiązanie do tego, co było w Upadłym Królestwie, ponieważ jak wiemy, dinozaury z Nublar miały być właśnie przewiezione na lokalizację, która była nazywana Sanktuarium. A więc być może będzie tutaj jakieś połączenie, jeśli chodzi o te dwa wątki, no ale musimy poczekać, być może jeszcze dostaniemy jakieś kolejne obrazy, bądź też kolejny jakiś zwiastun, bo jak wiemy, Colin Trevorrow zapowiedział, że nie będzie tylko jeden zwiastun, jeśli chodzi o Jurassic World Dominion. Ale przejdźmy sobie teraz do samych gatunków, które tam widnieją. Nie są tutaj tylko same dinozaury, bo jak możecie zauważyć, w najniższym rzędzie jest Dimetrodon, który nie był dinozaurem, ale też się pojawił w Jurassic World Dominion. No i kolejna ciekawa rzecz to młode osobniki takich gatunków jak Apatozaur, Carnotaur czy też Baryonyx. Nie mieliśmy wcześniej do czynienia z młodymi teropodami, jeśli chodzi tutaj właśnie o te gatunki. Jedynym takim młodym teropodem, który był w serii w Zaginionym Świecie, był młody tyranozaur. No i mamy tutaj także Iguanodona między innymi, mamy tego Quetzalcoatla, no i ceratopsy, które też należały do InGen. No i ciekawą rzeczą jest ten Nasutoceratops, który pojawił się praktycznie znikąd, jeśli chodzi o Battle at Big Rock. Być może już wtedy Biosyn posiadał gatunki, które znajdowały się na kontynencie. Ale na to oczywiście musimy poczekać z kolejnymi informacjami. Co prawda na tej liście, którą tutaj widzicie, nie ma pokazanych wszystkich tych gatunków, bo na przykład w zwiastunie widzieliśmy atrociraptory, a tutaj po prostu ich nie ma. Podejrzewam, że jest to taki podgląd wstępny, jeśli chodzi właśnie o listę gatunków od Biosyn. Przejdźmy sobie teraz do zdjęć promujących. Pierwsze i moim zdaniem najlepsze przedstawia Blue i Betę w śnieżnej scenerii, tak jak widzieliśmy to w zwiastunie. Mam nadzieję, że będziemy dostawać do premiery Jurassic World więcej takich zdjęć, ponieważ to jest rewelacyjne. Moim zdaniem chyba jedno z najlepszych, jakie pokazały się, jeśli chodzi o promocję samego filmu. Drugim takim zdjęciem jest to, które przedstawia ikonę całego uniwersum, czyli Rexy. Bardzo fajnie, że w końcu dali jakieś zdjęcie przedstawiające tyranozaura, ponieważ wcześniej nie było ich za dużo. Może z tego względu, że mieliśmy ją pokazaną w samym prologu, no bo jeśli chodzi też o zwiastun, to jest tylko jedna scena i właśnie ta, która była pokazana w tym prologu z Jurassic World Dominion. Także naprawdę wielki plus, że pojawił się w końcu strzał z Rexy. Na koniec zostawiłem sobie obraz przedstawiający Microceratusa. Tak mniej więcej ma wyglądać model, który pojawi się w Jurassic World Dominion. No, wygląda naprawdę bardzo fajnie i warto tutaj też przypomnieć, że jest to jeden z najbardziej ulubionych gatunków samego Colina Trevorrow. Walczył o ten gatunek, aby pojawił się w Jurassic World. Ogólnie miał już pojawić się w Upadłym Królestwie, ale jednak zrezygnowano z tego, no i będziemy go mieć w Dominion. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie. Pozdrawiam. Cześć.